Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszamy na recenzję gry Cortex Disney Edition od wydawnictwa Rebel. To nie jest pierwsza gra Cortex wyzwania, którą Wam pokazuję. Na blogu będą linki do recenzji innych gier z tej serii, które mamy, w które gramy. Ta jest, jak widzicie, w przepięknym disneyowskim klimacie. Gra przeznaczona jest dla dwóch do sześciu graczy w wieku sześć plus. Średnio rozgrywka trwa około piętnastu minut. W opakowaniu mamy karty, a jest ich aż osiem rodzajów, a dokładniej są to karty z ośmioma rodzajami testów. Zróbmy sobie ich szybki przegląd. To są karty testu niepasujący element. Musimy sprawdzić, kto tu nie pasuje. Jak widzicie, jest to gra dla tych, którzy znają bajki Disneya, bowiem postacie, które tutaj mamy, są właśnie z tych bajek. Jeżeli nie wiecie, z jakiej bajki pochodzi każda z tych postaci, to może Wam być trochę ciężko, aby odpowiednią wskazać, chociaż tutaj akurat no, nie ma jakiejś wielkiej filozofii, ale już na przykład tutaj myślę, że jeśli się nie zna bajek Disneya, można mieć kłopot ze wskazaniem, kto tu nie pasuje. Albo tutaj, zobaczcie, same koty i teraz trzeba wiedzieć, kto z jakiej jest bajki, żeby wskazać niepasujący element. Drugi rodzaj testu z fioletowym rewersem to szukanie par. Tutaj, jak widzimy, jest Zuzia. Tutaj mamy, nie wiem z jakiej to jest bajki, to nie kot jednak, to lis, ale nie mam pojęcia, z jakiej on jest bajki. Tutaj mamy kota z Alicji i tak dalej, i tak dalej. Trzeci test z Bambim na rewersie to odbicie. Tutaj musimy wskazać identyczne odbicie tego obrazka wśród tych tutaj trzech na dole. I tak samo mamy różne bajki z różnymi ilustracjami. Kolejny test to labirynt. Musimy pomóc dotrzeć postaci do którejś z innych postaci. No i naszym celem jest wskazanie, z kim ta postać się połączy w labiryncie. Jak widzicie, karty mają przepiękne grafiki z bajek Disneya. Są absolutnie zachwycające. Kolejny rodzaj kart to karty pamięci. Trzeba jak najszybciej zapamiętać, Jakie są tu postacie? Zakryć kartę dłonią i wymienić postacie, które się na danej karcie znajdują. Kolejny rodzaj testu, te pomarańczowe kokardki. To test nazwany częstotliwość. Tutaj musimy wskazać, który obrazek występuje na karcie najczęściej. Jak widzicie, tutaj mamy bardzo dużo tych grafik, więc trzeba bardzo szybko liczyć. I ostatnie to są karty wyzwania. Jest to wyzwanie dotykowe, znane nam doskonale z innych gier Cortex. Karty w wyzwaniu dotykowym mamy aż dziesięć i one mają faktury. Nie jestem Wam w stanie w żaden sposób pokazać tych kart. Je po prostu trzeba dotknąć. Każda karta jest inna, ma inną fakturę. Przed rozpoczęciem gry wszyscy gracze przez około pół minuty dotykają tych kart, starają się zapamiętać, bowiem gdy trafimy na kartę wyzwania, będziemy musieli z zamkniętymi oczami odgadnąć fakturę na karcie, którą dadzą nam do odgadnięcia inni gracze. Celem gry jest złożenie mózgu z czterech kolorowych fragmentów. Przed rozpoczęciem gry tasujemy wszystkie karty bardzo dokładnie. Tworzymy z nich zakryty stos, gdzieś w pobliżu układamy również fragmenty mózgów i tak samo karty z fakturami kładziemy gdzieś w pobliżu obszaru do gry. Tak jak już wspomniałam, przed rozpoczęciem gry wszyscy sprawdzają faktury dotykowych kart i gdy już je odłożymy zakryte, pierwszy z graczy odkrywa kartę z wierzchu stosu. Gramy wszyscy jednocześnie. Naszym celem jest odgadnięcie poprawnej odpowiedzi, czyli tutaj musimy sobie prześledzić trasę od Piotrusia Pana do kogo ona prowadzi. Gdy znamy odpowiedź, zaklepujemy kartę i podajemy poprawną odpowiedź. Do dzwoneczka. Sprawdzamy, czy jest to poprawna odpowiedź. W tym wypadku tak. Gracz, który udzielił poprawnej odpowiedzi, zabiera kartę do siebie. Gracz może mieć przed sobą tylko cztery karty. Jeżeli zdobędzie piątą kartę, jedną będzie musiał odrzucić. Następna karta jest to karta lasso, czyli musimy powiedzieć, w którym lasie znajduje się najwięcej postaci. I tak samo wszyscy równocześnie się przyglądają, liczą i osoba, która uważa, że zna poprawną odpowiedź, zaklepuje kartę dłonią, podając poprawną odpowiedź. Jeżeli jest to prawidłowa odpowiedź, gracz otrzymuje kartę. Jeżeli nieprawidłowa, karta ta jest odrzucana na stos kart odrzuconych. Kolejne wyzwanie. I jeżeli teraz ja zdobędę tę kartę, będę miała już dwie karty o takim samym rewersie, mogę je wymienić na kawałek mózgu. Karty takie są odrzucane na stos kart odrzuconych, a ja zbieram mózgową układankę, bowiem grę wygrywa gracz, który złoży cały mózg. Jeżeli gramy w dwie osoby i ktoś nie poda poprawnej odpowiedzi, załóżmy, że gram tylko ja z tym graczem, ten gracz zaklepie kartę, nie poda poprawnej odpowiedzi, to nie odrzuca jej na stos kart odrzuconych, tylko przekazuje ją mnie. Cortex Wyzwania jest to zdecydowanie bardzo mądra gra, jak głosi napis na opakowaniu. Gra zmuszająca szare komórki do pracy. Musimy nieźle wytężyć wzrok i bardzo się skupić, żeby jak najszybciej podać poprawną odpowiedź z odkrytej karty. Osobiście bardzo lubię serię Cortex. Są to gry angażujące mnóstwo obszarów mózgu do pracy i często po nie sięgamy, a teraz, kiedy jest Cortex w tej przepięknej disneyowskiej wersji, myślę, że będzie on na naszym stole jeszcze częściej niż dotychczas. Zapraszam Was także na blog, w opisie do filmu jest link, tam też jest recenzja, są zdjęcia, więc zajrzyjcie, żeby się dokładnie przyjrzeć poszczególnym elementom gry. No i jak już wspomniałam na początku, na blogu są też linki do recenzji innych wersji gry Cortex, które mamy, między innymi Cortex Harry Potter, więc zajrzyjcie tam koniecznie. No i w opisie jest też link do Ceneo, gdzie możecie sprawdzić, w którym internetowym sklepie grę można kupić najtaniej. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.